Jan Franczak, mówiąc krótko, króciutko. Proszę Państwa, chciałbym powiedzieć parę słów komentarza do tegorocznej Nagrody Literackiej imienia Józefa Mackiewicza. W poprzednim szorcie mówię o książkach, które zostały wyróżnione i o książce, która otrzymała nagrodę główną. Odsyłam do tego shorta, a tutaj króciutko o samej nagrodzie. Otóż pierwsza rzecz, która <clears throat> mnie bulwersuje i bulwersowała poprzednio też, w poprzednim roku, w poprzednich latach, to brak kompletnie zainteresowania tą nagrodą ze strony mediów prawicowych, mediów konserwatywnych. Mam wrażenie, że pies z kulawą nogą się nie zainteresował czymś, co może potencjalnie stanowić przeciwwagę dla nagrody Nike. Jest potrzeba takiej nagrody, naprawdę przy wszelkich możliwych kontrowersjach, które mogą otaczać książki nominowane, książki wyróżnione, książki nagrodzone. Jest potrzeba i jest potrzeba też, żeby toczyła się wokół tych książek dyskusja, żeby krytykowano, chwalono przyznanie nagrody tej, a nie innej książce. I to jest zdziwienie, że ze strony mediów prawicowych nie ma zainteresowania. Nie wiem, może się coś pojawiło w telewizji Republika, może coś się pojawiło w Polsce 24. Wczoraj szukałem jakichś informacji, niczego takiego nie znalazłem. A obie te telewizje na przykład mogłyby razem zrobić z tego naprawdę wspaniałą galę, święto literatury, święto książki i też w ten sposób wpływać na konserwatywnego, prawicowego widza i potencjalnego czytelnika, wpływać w pozytywnym sensie, żeby zachęcić do dobrej lektury. Druga rzecz, którą chciałbym w tym krótkim komentarzu, a mam nadzieję nagrać coś dłuższego, powiedzieć, to zaskoczenie w gruncie rzeczy nagrodą główną, aczkolwiek tę powieść Marka Stokowskiego polecam, o tym w poprzednim szorcie. Otóż miałem inne typy na nagrodę główną i tutaj głównie powiedziałbym, że moje wielkie rozczarowanie to brak choćby wyróżnienia dla znakomitego tomu opowiadań Andrzeja Horubały Incydenty. To jest naprawdę niewielki tomik, ale tomik rewelacyjny, pisany ze swadą, z humorem, z ironią, a przy tym też powiedziałbym arcykatolicki. Arcykatolicki i taki, który polecałbym zarówno ludziom wierzącym, niewierzącym, przy całych kontrowersjach, które może ten tomik budzić. O innych moim zdaniem kontrowersyjnych kwestiach powiem w następnych nagraniach.